Kolejne. Musicie się już przyzwyczaić, że w tej grze często będę ja mówił razem z jakimś innym narratorem, który będzie po prostu gadał przy nagraniu.
Dr. Suchong's death was a nasty blow to the Protector program, but I'm gradually settling into his role, picking up the slack that his carelessness left behind.
Tego po prostu muszę. Bo to jest taka gra po prostu.
We are gaining steam again, but I'm not satisfied.
Nic tu nie zrobię.
Yes, the Big Daddy defends the girl, but he is programmed only for the fight.
A to, że lubię ją strasznie, to... O, następny cyrk wartości.
Like a sheepdog who wanders off unless a wolf is tearing at his flock.
I to co? Ja może zhakuję najpierw.
When no aggressor is present, he regards his little sister as he might a common houseplant.
I pyk. Pięknie.
We need something more, something stronger, an unbreakable physiological bond.
Kupuję apteczkę i zastrzyk Ewy. I tym oto sposobem wyzerowałem sobie konto. Strzałka hakująca. Gdybym nie mógł hakować z daleka. O. Mapa połączeń. Express. Okej. Tu to samo, więc dobra. Ciekawe rzeczy na ścianie można niekiedy znaleźć. Proszę, na przykład tutaj. Z naszym pociągiem się nie spóźnisz, o ile się na niego nie spóźnisz. Pięknie, świetne. Wow. Muszę tu uważać, bo tutaj są... Duma. Słyszę taką jakąś kamerę. Muszę być bardzo ostrożny. A to tam, no. Tutaj podczas walki, żeby się nie... Ej. Widzę, że mało paliwa mam. I jakoś szczególnie się to paliwo mi nie zwiększa po zebraniu... Nie wiem, tego karnistra mogę. Ja będę na to... Umówmy się, że będę na to mówił karnister. <laughs> Za każdym razem jak zbierał. Tutaj nit pułapka. To nit pułapkę chyba mogę... Nie wiem, mam gdzieś tutaj w ręce mogę? Nie wiem, ale w każdym bądź razie... Na razie to tutaj muszę nacisnąć. Coś mi przyszło na szybko. Zaraz. O, świetne.
You see? This is why I must fight Sophia Lamb. She is using the new little ones for something.
Prosto, takich ludzi trzeba tępić.
And I have returned to rescue them.
Takie słodkie, słodziutkie, piękne Little Sisters.
If I do not, more children will die for my sins.
Kurczę, jak to wygląda. Świetnie, świetnie zrobione są te dziewczynki naprawdę w tej grze.
And the Rapture nightmare will repeat forever. Now, we must talk.
To jest najładniejszy element grafiki w tej grze.
Citizens of Rapture, this is Subject Delta.
Naprawdę.
Behind that mask hides an enemy of the people, without soul or sympathy.
Patrzcie na te ruchy, jak się bawią pięknie. Naprawdę, to jest dobre.
It is a beast apart, and as family, we must tear out its jaw and drive it back into the sea.
Razem z grą właśnie powiem przy okazji teraz, że razem z grą dostałem figurkę takiej właśnie Little Sister, idealnie odwzorowanej, takiej jak w grze.
Lamb will take this place apart To find you. Please hold back the splicers until we escape.
Nie wiem w jakiej skali, bo to nie mogę teraz określić. Ale fajnie tak. Dość, że taka promocja. Kupić tą grę, tak dobrą grę za tak niską cenę, a jeszcze dostać za to figurkę. Naprawdę. Świetna rzecz. Polecam, może jeszcze jest ta instrukcja, nie. Znaczy ta promocja. Leżysz. Teraz sprawnie mi to idzie. Przypominam sobie, jak grałem w Bioshocka 1. Ej, nie mogę klucza. Klucz francuski był moją podstawową bronią. O. Okej. Mam dużo zastrzyków Ewy, więc może teraz plazmidami porzucam. Aj, shit. Wykrył mnie robot. To też 30 sekund będę musiał się z nim... No nie mogę. Może jakoś to przeczekam, ucieknę tutaj. Pierwszego wracam, mam nadzieję ucieknę. Nie ma szans, że zginę. A jednak zginąłem. No dobra, nieważne. Urodzę się w kanale witalny. Ja cię muszę na to naprawdę uważać na te... Leżeć. Wszystkie? Jeszcze nie, jeszcze jeden. Okej. No i nie mogę tego świnka używać. Dziękuję ci.
Thank you. Now I must leave you, and I am sorry for this.
Dobra. Hakujemy, bo lubię to robić w tej grze.
But there are others I must help before the city drowns.
Hakowanie jest teraz dużo ciekawsze niż było to w pierwszej części gry.
This man Sinclair, he is an ally, and will guide you to Eleanor.
<sighs> Sorry, że tak gadam, układam. No ale trudno.
Goodbye, Herr Delta. And good luck.
Ja jestem progracz. Mam nadzieję. Przykro mi, zamknięte.
Well, look at you. A bona fide knight in armor, complete with iron horse.
Przykro nam zamknięte. Kanklet.
The name's Augustus Sinclair, sport, Esquire.
Kanklet, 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 the light. Okej.
Old Tenenbaum and I share an interest in the old Fontaine building, the very same place you'll find Eleanor Lamb.
Widzę, że dworzec działa pełną parą. Co on tam pisze? Dobra.
I think you and I can do business.
A, dobra.
Take the train to Ryan Amusements.
Dobra, możemy jechać.
I'll see you shortly.
Tu już nic nie ma. Tu jest panel wyłączenia dobra.
Uleczę się za 15. Niech mi zostanie 5. Co zrobię i zniszczę. I będę miał już dwie apteczki. No, nic się takiego wielkiego nie stało. Dobra. O, jeszcze jeden. Świetnie, będę miał 3. Tu kamera pracuje. Niszczę apteczki. No. To spoko. Możemy jechać. Pyk. Jedzie w górę. Nie, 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 otwarło mi tutaj. Okej, come on. Pod wodę. No i do następnej rundy. O, okej.
Station here's iced over.
To zacznijmy robić następną misję.
To reach Eleanor Lamb at Fontaine headquarters, we'll have to clear the way.
Ściszyłem jeszcze, zresetowałem grę po pierwsze i zmniejszyłem
Now, in order to melt that ice, you'll need a plasmid like a handful of hellfire.
dźwięk, poziom dźwięku.
We used to sell a fine old product called Incinerate in the amusement park up yonder.
Wszystko, efekty trochę się przycina, bo dużo robię na kompie rzeczy. Nie wiem. Średnio 29 klatek.
Go on and find a way in.
Się nie da grać praktycznie.
I've already been on all the rides.
Ale dobra. Posłuchamy, co mówi do mnie Sinclair. A, tak więc tak, muszę zdobyć tonik, aby stopić to. Bo tak tego lodu nie stopię, a raczej nie zniszczę, może tak, bo trudno świdrem niszczyć, topić lód znaczy się. Dobra, więc ruszamy dalej. A, fajna ta gra. O, jeszcze tu... No to znajdziemy ten tonik. Jakiś bilet mam znaleźć jeszcze. Nie wiem, czy to nazwali tak ten tonik, czy coś. Ale dobra. Okaże się to wszystko, jak pójdziemy, wyjdziemy. Tam. Okej, dawaj kasę. Nitownice, kola, wszystko. Wszystko się przyda. Fajnie, że mogę wszystko brać, co się nawinie na rękę. Słabo dosyć teraz mi ta gra chodzi. 30 klatek. Nie jest za dużo, są jakieś problemy lekkie. Może przez to, że wykorzystuję dużo procesor do konwertu filmików. Konwertuję teraz dużo filmików. Kurczę, nie wiem, jak to będzie grać z taką wydajnością. O, jesteś. Ja nie będę mógł sobie trafić w nich z taką wydajnością. Dobra, gdzie kolega?
Okej, padł. Dobra. Przeszukamy tutaj teraz nieco to pomieszczenie i pójdziemy dalej. No. Kupię coś? Nie mam kasy, dobra. Uzbieramy to, kupię. Chyba że... Ile mam kasy? 12? Nie, 12, za 12 nic nie kupię. Dobra. Nie, naprawdę, nie mogę tak grać. Czekajcie, ja tu przeczekam, aż to się wszystko zrobi na komputerze i potem wrócę normalnie do tej gry. Uff, jestem. Trochę to zajęło, co prawda. Przełączę sobie teraz na błyskawicę i dalej idziemy eksplorować świat. O, mamy co tutaj? O kurczę, myli mi się za każdym razu. No, to brakuje mi O.
Welcome to Ryan Amusements. Insert your ticket now.
To trzeba uważać na to.
Half price for children under 3.
Dobra. Właśnie myli... Cały czas chciałbym sprinta w tej grze. Sprint chciałbym w tej grze. Normalnie. Kurczę. Dobra, nie, nie mam, nie utknąłem. Nie utknąłem. <clears throat> Dobra, ale tutaj raczej się to nie otworzy. Dobra, idziemy tędy. Dystrybutor wiadomości przewrócony. Skrzydło ochrony.
You're a rare old model, son.
O, jest, nity.
Alpha series, I believe. Now, Rapture's full of scientific wonderments just like you.
Tutaj znowu Sinclair do mnie gada.
And if we can sell them to the world at my price, well, curing your condition ought to be a cakewalk.
Posłuchamy go trochę. To wszystko.
Once we find Eleanor, the sky's the limit.
O, proszę. Szafki sobie przeszukam, będę miał coś. Pieniądze, kasa. Wow. Trochę jest tej kasy. Naprawdę, dobra. Idziemy. Otwarło się nam. Znaczy było otwarte chyba. Jest! Wreszcie ulepszenie broni. Kurczę. Zróbcie mi coś, bo... Świder jest schłodzony specjalnymi dyszami, co zmniejszy się paliwo. Właśnie, co by tutaj... To wezmę na początku. O, pięknie. Zamontowano ulepszenie. Stacja się zepsuła. Dobra. Myślę, że możemy... Chociaż jeszcze biurko przeszukam. W poszukiwaniu czegoś fajnego. I dobra. Idziemy dalej. Jest komora witalna. I możemy iść tutaj teraz. Tutaj co? Ewa. Chyba, jak się nie mylę, 8 mam maksymalnie mogę mieć apteczek GGF. Zastrzyków Ewy, tak normalnie prawidłowo mówiąc.
I was hired to engineer a park the likes of which no man has seen.
O, Carson Fiddle. Gościu jest naprawdę.
Now all I do is watch over it like a grizzled sheepdog.
Tu zbiorę. Dobra.
My first line of mechanical puppets made the children here coo with wonder.
Sheepdog. Okej.
But Ryan thought my vision was immature.
Come on, co jest? O kurczę.
Antiquated, he said.
Dobra, więc tu się przyda to.
This place could have been something magic. But instead, he turned it into a school.
Pistolet do hakowania.
No, a cathedral.
Pyk. F.
Dedicated to himself.
I hakujemy.
Ja! Au, mi się udało. Ładnie trafiłem. Drzwi otwarte. Kurczę, już. O. Jest, little sister. I tatusiek. Okej. Zaczynamy masakrę. Pierwsze to, na co czekałem. A jest, mam bilet. Czyżby to nie tutaj jeszcze?
Jim dandy. That'll get you in the park. But buying Incinerate's gonna cost Adam.
Zuch ze mnie. A! Rządzę!
It's a sort of genetic goo that lets you rewrite whatever God gave you.
Ludzie. A, czekajcie, napiję się.
The Little Sisters carry the stuff, as you may recall, so you'll need to locate one.
Little Sisters.
I heard whispering near the El Dorado Lounge.
Tak, dobra. Adama siostrzyczki przynosił, to wiem.
Have a look.
Mogę iść już? Chcę Little Sisters. Adama chcę mieć już. Tego się nie da rozbić, dobra, wiem o tym. Nie, to tak było, tylko taka mała improwizacja. Ah, nieważne. <clears throat> Dobra. Idę za strzałką. Tutaj już trochę przyspieszę to, bo nic tutaj... O, przegapiłem nitownicę. Tutaj coś słyszałem, jakieś genofagi. O. Leżeć, psie. Okej. Wow. Niesamowite, fajne. Rewolwerka nie mogę. Widocznie nie. To fajnie, fajnie to zrobione. Nie powtarzają się bronie te z jedynki. Całkowicie nowe bronie. Świder ciekawa rzecz. Też nowa. Nitownicy też coś nowego. Teraz również. Bo pamiętam w pierwszym Bioshocku ten rewolwer często był używany. Te bronie również. Dobra, idziemy. A tutaj jest całkiem coś nowego. Takie specjalne pod Big Daddy. Jest Big Daddy Weapon. Special. Okej, idziemy. O, dobra, nie będę tego głosu na razie używał. Ej, chodź tu, kolego. Wow. A, wpadają w te. Wpadają w... Pokaż dupę. Okej, nie żyję. A, jaki odgłos bitewny mam.